Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a
CamboLife, Kampot, Kambodża. Mamy godzinę przed 8. Ja wracam z, no można powiedzieć, z banku, a chociaż tak naprawdę wypłacałem pieniądze z karty, wpłacałem na konto w Kambodży, bo tutaj robię zamówienia na mebelki do guest house'u i na ekspres do kawy i muszę przesłać też część Bartkowi. Także takie transakcje z rana. Co wam chciałem pokazać, to właśnie tutaj Riverside, jak się zaczyna zmieniać. Tak jak wam mówiłem, w maju mają się tutaj odbyć, część ma się odbyć tutaj zawodów związanych z azjatycką olimpiadą. W Kampocie będą się rozgrywały prawdopodobnie rozgrywki, znaczy prawdopodobnie, nie prawdopodobnie, tylko na pewno rozgrywki związane z wodą, czyli jakieś kajaki, łodzie. Będzie to wszystko się działo tam przed naszym guest house'em, między starym właśnie tym mostem, a nowym, który jest tam dalej. No jak widzicie, tutaj prace też już trwają. No, mają jeszcze kilka miesięcy, także no jak widzicie, się sporo dzieje. Ja wracam do guest house'u. Dziś może pojadę jeszcze do Nakupendy troszkę odpocząć, bo ostatnie dni to bardzo, no były bardzo intensywne, mimo że były święta, to cały czas coś tam robiłem i pracowałem. A tu się buduje najwyższy w przyszłości budynek w Kampocie. Tutaj się na chwilę zatrzymamy. Jak się ostatnio okazało, budynek ten będzie posiadał 42 piętra i będzie najwyższym budynkiem w Kambodży poza Phnom Penh. Ja już jestem w guest house'ie. No, na razie na górze jeszcze nie mamy żadnych <coughs> krzesełek ani no nic do siedzenia, ale już chętnie bym sobie chciał zjeść śniadanko, bo tam pewnie gdzieś na górze będziemy też mieli coś do gotowania. Ja sobie kupiłem bagieteczki, coś tam do tych bagietek sobie przyniosę, a tutaj jeszcze już kawę w sumie skończyłem, ale jeszcze takie banany, chipsy z bananów można powiedzieć, na słodko.
Sobie wziąłem. No, bardzo lubię. Staram się, ja ogólnie kocham cukier i staram się <clears throat> na bieżąco cukier uzupełniać, ale w Kambodży no, jest tyle zamienników takich, wiecie, naturalnych, że no staram się takich słodyczy, czekolady, jakichś cukru zwykłego nie jeść. A tutaj naprawdę no jest dosyć duży wybór. No nic, zabieram się za jedzenie i biorę się do pracy, bo mam dzisiaj sporo zadania. Jeszcze chciałbym pojechać do Nakupendy i do Kampotu prezes Malin.
Dzień dobry.
Zostawił samochód mechanika, ogólnie ma dużo rzeczy do ogarnięcia, a my przyjechaliśmy, ja już dzisiaj rano byłem do bezkoszulkiego po bułeczki, także wziąłem jeszcze na chwilę telefon do ręki, a tutaj zobaczcie, jakie ma fajne oczko, jak dużo ryb różnych. Lubię to, lubię to, a my jedziemy dalej w swoją stronę.
Baterię, więc może zadziała z pilota.
Unboxing, czyli to, co Michał lubi najbardziej. Przyszły solary. Wiadomo skąd, wiadomo po co. Michał tam już śruby ukleja.
Żeby nie zgubił.
My tu dzisiaj pod Lion Brand.
Ty, kitchen cleaner taki masz? Z makro?
No właśnie kupiłem im, żeby do czyszczenia, jeszcze chyba nigdy nie użyli, bo tak...
No nie wygląda.
A to pilot do tego jest nawet?
Kurde, bajera, nie? Czy się okaże.
Już chodził po całej farmie teraz z pilotem.
Stary, do każdego jest, nie?
No ja wiem.
Będę miał, wiesz, komplet pilotów, nie?
Ale jeden będzie pewnie... O kurczę. Nie no, to chyba od prądu musi być tak.
Znaczy myślałem, że może coś będzie baterii nabite, nie?
Że wysunie jeszcze się coś może do środka.
Tak. Wiatraczek jeszcze.
Ale to na przykład... Czy to nie będzie rdzewieć? Takie ten...
No nie, no pewnie będzie, ale no z czego my się spodziewali.
No ja nie... O, to jeszcze jest taka...
To zobaczymy, nie? Zaraz się to połączy.
Kurczę.
Złączka.
Ja ci nie wiem, czy ci nie zaczną teraz dodatkowo liczyć, że prąd produkujesz na farmie. W Kambodży coś takiego jest, że tam po przekroczeniu jakiegoś limitu chyba no ogólnie nie można, nie? Coś z tym...
No niby nie skupują energii, także coś takiego było kiedyś, nie?
Mhm.
No i co? Nie ma słońca. O! Mruga.
Tak? O, no.
O! Coś mruga. Włącza się, zaczyna. Dajmy mu trochę słońca.
A co tam jeszcze? Co tu jeszcze Michał ma? Bułeczki, zakupy, pudełka, odkurzacz 140 dolarów. 130? 130 odkurzacz?
140, 136 chyba plus przesyłka.
140. A no dobra. Jaja, jakieś zakupy tutaj. To jest solarów ile? 6?
6.
6 solarów. Tam karma dla psów. I jeszcze... A, brązowy cukier.
Niech się chwilę poładuje, zobaczymy, nie? Myślałem, że będą ciut większe, ale powinny wystarczyć.
Nie, no, widziałem przy tym słońcu, co tam jest w Nakupendzie, to myślę, że spoko.
No tylko w nocy to jest jasno, to nie ma, żeby nie kłóciło.
No. Także tak to wygląda. Tam ekipa rozpakowuje jeszcze stare salonowe graty, czyli złota rączka z... <laughs> Złota rączka Michał. Znaczy złota rączka czasami tutaj mi tak śpiewa i jakieś jęczy coś pod nosem, że zaczynam się o niego martwić.
Można odpalić.
Kolejny unboxing, no ale niestety się karton okazał pusty. 21 litrów.
Coś tu jest.
Nie no, ci powiem, panie, że wizualizacja jest. Jak na początku <laughs> widziałeś, jak wiadro wygląda, tak?
Tak.
Nie no, ci powiem, że nie takie wiadro, kurczę. Ale farbę też by tutaj przewiózł. Przetestujemy zaraz. 960F, co to znaczy? To jest model, aha.
Kurwa model. Coś tu zaraz czekaj, bo on tu w środku chyba ma gazety.
A to jest filtr tutaj taki.
Gazety. O. Coś tu jest. Coś tu jest.
No jak wiadro.
No. Tak jest. No i to. Ciekawe, czy będzie dar pizdę głośno, czy tak sobie. Co jest, co to są jakieś kurwa zaślepki oryginał, czy...
My obecnie znajdujemy się przy Darawinie.
Czyli taki sklep w centrum. Michał poszedł po mleko. Nie ma mleka?
Ale nie ma polskiego mleka. Będzie w Dairy Milku potem.
Nie ma polskiego mleka. A tutaj, jak możecie zobaczyć, jest to nowe miejsce.
Rzeź Aim.
Jak to się w ogóle nazywa?
Nie wiem.
W każdym razie to jest, zobacz, zrobione takie tutaj na stylowe takie, że to stare jest niby, widzisz?
Kapal? No, no, no.
Takie cegły tu wystają.
Musimy się to wybrać tak czy siak na jakiego tego wieczorem.
Musimy. A tam chyba dopiero ta konstrukcja tak zostanie, myślisz?
Gdzie? Co to? No to tak ma być.
Tak, tak, zostanie.
To jest taka stylowa.
O, jakiś policjant.
Był po ten, pieniądze.
W każdym razie jest choinka, są prezenty. Restauracja Simons. O, już byliśmy tutaj niejednokrotnie.
No winner. Zdróweczko.
Zdrowie i co jeszcze możemy życzyć? Szczęśliwego nowego roku, Michał.
Tak jest.
Bo to już tuż, tuż w ogóle życzeń żeśmy nie składali, ale ostatnio był taki Saigon zarówno u Michała i u nas tutaj, że nie było czasu.
Nie było czasu.
W każdym razie dzisiaj ja wam nawet się mogę pokazać. Szczęśliwego nowego roku. Pewnie ten odcinek będzie gdzieś w połowie stycznia, może w lutym, ale pamiętajcie, że życzyłem wam na Facebooku życzenia złożyłem też dzisiaj, a na YouTubie też jakieś tam zdjęcie wrzuciłem, także powinno być spoko. Także kuchnia indyjska wjechała, Michał już się zajada.
Tak jest.
Jest wszystko. I sosy, i ryże, i placki.
Wszystko jest.
No ja powiem wam od czasu do czasu. Zazwyczaj jak jest Michał jest, to tutaj jem, ale jedzenie jest bardzo dobre i ilościowo za tą cenę chyba w miarę jest spoko, nie?
Bardzo.
Ty chyba nigdy nie kończysz całości, czy czasami się zdarza?
Zdarza mi się, ale dobrze, że jesteś, nie?
<laughs> No a potem ja walczę z...
Z Sinią najczęściej jedno na dwoje bierzemy, nie? Bo to...
Wystarczy. Nie no, jest tego, nie ma co, jest i ryż, i placki. Dobra, ja mi ślinka cieknie, biorę się do jedzenia, a przed chwilą tutaj nam się w ogóle taki duży autobus pojawił na rejonie. Ciężko było mu przyjechać, nie wiem, którędy on w ogóle wjechał, no ale czasami tak bywa. Kolejne przygody z tundrą. Może nie przygody, ale naprawianie klimatyzacji, wymiana żarówek, instalacja kamery wstecznej i przedniej.
No i zobaczymy ile. Stawiam, że 65 dolarów.
65 dolarów. Zobaczymy, czy się Michał wstrzelił, czy nie, ale 65 dolarów brzmi całkiem rozsądnie razy 4,40, bo widziałem, że dolar już spadł do tych kwot, a był 5 zł. W każdym razie wróciliśmy, a to ze względu na to, że kamera tutaj, Michał zainstalował nową kamerę.
Do rejestrowania, a tutaj ta cofania jest wyżej. No i teraz sytuacja wygląda tak, że w tej małej, jak Michał cofa, włącza się ta kamera, ta, ale nie włącza się na wyświetlaczu. Także, chociaż Michał nie trafił z ceną, mówił 65, było 40, ale za to...
Ale za to nie działa kamera, nie?
Ale nie działa kamera. Znaczy, działa, ale nie ta. I nie wyświetla się w tym miejscu, co trzeba. Dosyć ciekawe, co tu się wydarzyło. A odnośnie jeszcze tego tutaj budynku chciałem wam powiedzieć, że no fajny taki prześwit w środku będzie. Podoba mi się, jakiś pewnie guest house'ik, ale stylizacja jest ok. No ogólnie z tymi warsztatami to jest tak, żeby zrobić, zrobić, bo zrobić. Nieważne, czy to będzie funkcjonować dobrze, czy to będzie działać, ale no Michał tam jeszcze coś szuka. No ale to jest Kambodża. Czy to ze sprzątaniem, czy jak widzicie jakieś tutaj warsztaty samochodowe, no i inne też rzeczy, no niestety, ale ciężko znaleźć jakość i dobre wykonanie. My już z Michałem wracamy, a tutaj mamy taki chiński samochodzik. No jak dla mnie podobny trochę do Porsche Cayenne. Michał mówi, że to jest jakiś, jaki to jeszcze Porsche mówiłeś model?
Chyba Taycan, czy jakoś tak?
Taycan. No ale całkiem
Nie wiem, nie znam się. 911 to kojarzę z Porsche. <laughs>
całkiem nieźle wygląda samochód. Ale to też jakiś chyba dosyć nowy egzemplarz, nie? Tak wygląda na nowy, może go będziemy wyprzedzać.
Mhm.
O!
Proszę bardzo.
Z przodu chyba też wyglądał jak Porsche. Takie miał lampy dziwne. A odnośnie jeszcze tak chińskich samochodów, chińskich rzeczy, no wiele osób ocenia chińskie produkty jako niskiej jakości, ale no my tutaj, ja czy Michał możemy powiedzieć, no chyba to wszystko, Michał, w zależności, prawda, od ceny jest, bo i
Wiadomo, są rzeczy, których totalnie nie mają wartości.
tak jak te rozmawialiśmy parę razy o tych narzędziach, czy tych zabawkach, nie?
Tak, no dużo, często wszystkie te chińskie gratisy, które przychodzą, to są właśnie, kurde, gratisami bez wartości, są takie niskiej jakości. A oczywiście jest mnóstwo rzeczy, które są po prostu bardzo dobrej jakości, a swoją drogą większość zachodnich marek ma swoje manufaktury teraz w Chinach, nie?
Na przykład iPhone.
Na przykład iPhone i nie wiem, Kärcher właśnie przykładowo, którego ostatnio kupiłem, jest chiński, a nie niemiecki przecież.
Mhm.
I mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo marek. I podzespołów samochodowych też mnóstwo się produkuje w Chinach do zachodnich samochodów.
Mhm. No półprzewodniki na przykład na Tajwanie. To jest w ogóle chyba jedyne miejsce, gdzie produkują te półprzewodniki. Dlatego teraz obecnie jest taka też no, walka o ten Tajwan pomiędzy Stanami a Chinami. Tajwan uważa, że jest wolnym państwem. Chiny twierdzą, że nadal podlegają pod Chiny. Michał na zakręcie lewym idzie na podwójnej ciągłej. Wszystko rejestrujemy, to zostanie zgłoszone.
Tak, testuję rejestrator, <laughs> czy notuje moje błędy.
A <laughs> premier się dowie. Tu w ogóle miało być osiedle, a teraz widzę, jakby kościół budowali. No ta konstrukcja tak wygląda.
Ja myślę, że to będą szeregowce takie, tylko oni na metalowej konstrukcji będą robić. Dziwnie, nie po polsku.
No nie, nie po polsku to na pewno.
A kościół to na bank nie.
Kościół nie. No, my jedziemy do Nakupendy, no już dojedziemy, to będzie chyba z godzina jeszcze widno i się ciemno zrobi. No ale trochę odpoczynku ostatnio, jak mogliście też zobaczyć lub nie, bo też często nic nie nagrywałem. Ale pracy masa, Bartek pojechał na wieś, odpoczywa. Mi też się parę godzin należy.
Przyszłoroczne piwo.
Przyszłoroczne, nie, to jest Michał, zobacz, wszystko jasne, wielkanocne.
Nie no, jest rok królika, nie? W chińskim kalendarzu.
A rok królika, okej. W każdym razie takie...
Wielkanoc.
W każdym razie takie Kambodże troszkę w innej odsłonie. Ja już, że już jestem nieprowadzący, to rozpocznę ten bal. Zapraszamy również do dołączenia do naszej grupy na Facebooku, grupa CamboLife. Pokazujemy tam troszkę więcej, wrzucamy zdjęcia, informacje, link w opisie tego filmu.